Cześć, tu Grania i zapraszam bardzo serdecznie na budowanie, na budowanie w The Sims trzy, ale <laughs> niezwykłe budowanie, jeśli chodzi o mnie, bo ja jako wielka zapaleńcza miłośniczka wszystkich modów do wszystkich Simsów postanowiłam rzucić sobie rękawice. Tak, <laughs> rzuciłam sobie rękawice i wyzwanie pod tytułem Chcę zbudować dom bez modów. <laughs> Ja nie wiem, ja nie wiem, ja nie umiem. To zadanie było trudne, ale chciałam spróbować, wiecie, bo ja, ja czasami mam coś takiego, że ja zapominam, jakie fajne są czasami meble i akcesoria w grze, bo tak się przyczepiłam tych modów, że wiecie, teraz e, czasami jak buduję domki, to od razu wyszukuję tylko rzeczy z modów i uważam, że one są najfajniejsze i najwspanialsze, ale zastanawiałam się, czy teraz, jak już mam pewne doświadczenie w tej grze, takie większe niż kiedyś, to czy będę potrafiła zbudować dom, który będzie ładny i fajny i nie będzie miał modów. Zadanie to okazało się dosyć trudne, ponieważ, <laughs> ponieważ jak widzicie w mojej tej wyszukiwarce przedmiotów, tekstur i wszystkiego mam dużo modów i ja nie wiem, czy można to wyłączyć. Zastanawiałam się, czy jest coś takiego, żeby wyłączyć zawartość zmodyfikowaną w Simsach trzy, ale nie znalazłam tego i jeśli to jest, to ja o tym nie wiem i ja nie umiem. <laughs> Więc po prostu wyszukiwałam tych tekstur i wszystkiego tak, tak o, w tej otchłani moich modów, ale używałam tych nie z modów. Tak, co ja chciałam powiedzieć dzisiaj? Co ja chciałam dzisiaj powiedzieć jeszcze? Znowu nagrywam z tym moim starym mikrofonem. Ja wiem, że może nie, no raczej nikogo nie interesuje mój mikrofon. Ostatnio nagrywałam jeden odcinek właśnie z serii Waikiki. Kupiłam sobie nowy mikrofon i wydawało mi się, że jest lepszy. Ale tam jest taki dziwny pogłos. Ja oczywiście zgubiłam paragon, nie mogę go oddać, ale sobie zabrałam z tego mikrofonu taką, taką błonkę z taką siateczką. <laughs> Zastanawiam się, czy mój głos będzie lepszy. Ale dobra, nie, <laughs> nie zagłębiam się w temat mojego mikrofonu, bo to jest nieinteresujące dla wszystkich tu obecnych, tak mi się wydaje. Będę mówić o domku. <laughs> Nie chciałam, nie, nie powiedziałam o tym wcześniej, bo oczywiście nie zdążyłam, bo ja zawsze tracę wątki, gadam o wszystkim i o niczym. Ja ten domek sobie buduję w takim przepięknym świecie, który jest przewspaniały, ja go mam, ale go nie używam, bo jest pusty. Świat nazywa się, się Sandgrer Island i ja z tego świata mam ten mod na światło, który też jest przewspaniały moim zdaniem. Tam jest bardzo dużo fajnych takich małych parceli albo większych parceli. Świat jest przepiękny i ja miałam w planach go zaludnić, <laughs> ale ja nie mam czasu zaludniać świata. Szukałam jakiegoś save, save'a z tego świata, ale niestety nie znalazłam. Jeśli istnieje, to ja o tym nie wiem. Domek na początku <laughs> robiłam taki biały, bo ja zawsze uwielbiam białe domki i zazwyczaj robię białe, ale stwierdziłam, że muszę Muszę to zrobić inaczej, żeby nie było nudno, bo skoro to jest taki i tak specjalny odcinek, że ja nie używam modów, no to muszę to zrobić troszeczkę inaczej i jest ciemniejszy. No i te kolumny tutaj, wiecie co, te kolumny to są takie brzydkie. Ja tak tutaj, ojej, ja się tak biłam w serce, że nie mogę użyć tych moich pięknych kolumn, które mam z modów, a kolumny w grze. Powiem Wam szczerze, że ja nie wiem, kto to projektował i kto się zajmował akcesoriami, znaczy elementami budowlanymi w Simsach trzy. Ja myślę, że to był ktoś albo ludzie, albo jedna osoba z po prostu z jakichś poprzednich epok, bo kto robi takie kolumny, wszystkie takie jakieś fikuśne, ozdobiałe, nic prostego nie można tam znaleźć, więc wstawiłam takie. Zamysł był inny, no ale wyszło jak zwykle. Jak zwykle, czyli nie najgorzej. Jeśli chodzi o drewno, ja jestem zapaleńczą miłośniczką nie tylko modów, ale także tekstur drewna, a w Simsach trzy, jak się okazuje, te, to, to drewno możemy znaleźć i ono wcale nie jest takie najgorsze. Oczywiście, to, <laughs> jak ja już zobaczyłam te moje, znaczy zobaczyłam, jak już mam te moje z modów, no to takie zwykle, zwy-, zwykłe, zwyklaste, wydaje mi się zbyt zwyczajne. Ale myślę, że to nie wygląda najgorzej, bo akurat to, które wzięłam, jest ok. Domek, <laughs> co ja, co ja mam powiedzieć o tym domku, bo jeszcze nic nie zdążyłam powiedzieć. Bardzo szybko mam ustawiony czas, bo ja go budowałam dosyć długo. Ja tak oczywiście z przerwami, wiecie, tak sobie siedziałam jakoś tam po pracy w ciągu tygodnia. Ym, <laughs> Zrobiłam sobie projekt w Corelu wcześniej, żeby tak jakoś zaplanować sobie to pomieszczenie, bo ja lubię takie małe, funkcjonalne domki. Chciałam, chciałam, żeby to był mały i funkcjonalny domek. Oczywiście podwórko też trzeba zrobić. Ja mam taki system, że robię to podwórko na początku, bo później mi się nie chce. I te ostatnie elementy zazwyczaj mam już takie odpuszczone. I tutaj, tutaj na przykład góra będzie taka odpuszczona, że już nie wiedziałam, co ja mam zrobić. I wiecie co, tutaj pełno jest tych lampek na górze. Ja z modów mam takie, ja myślałam, że to może nie jest z modów, takie malutkie lampeczki, ale no, z gry mamy tylko takie, takie duże, takie z taką żarówką <laughs> wielką i one są bardzo widoczne. Ja potem część będę usuwała, bo one troszeczkę przeszkadzają w widoku gry, ale później jakoś się przyzwyczaiłam. Niektóre te tekstury, które mam, mam już zapisane, te, te z gry, zapisane i zmodyfikowane. I to, to, że tam jest, się pojawia przy tych teksturach jakiś taki znaczek, to nie znaczy, że one są z modów. No i kolor łosoś, nie, to nie jest łososiowy. Tutaj zrobimy boazerię, jak już mamy to drewno, to myślę, że nie będzie wyglądać najgorzej. Ja jeszcze na tym etapie myślałam, że to będzie naprawdę coś wspaniałego i to wyzwanie będzie takie dla mnie mm, fascynujące, ale jak ja usiadłam do tych kategorii, to pomyliłam się, bo ja myślałam, że jak sobie zaznaczę, żeby mi pokazywało rzeczy tylko z Simsów, bo tam wiemy, mamy ten, to filtrowanie obiektów, albo że no można, można zobaczyć meble na przykład tylko z jednego dodatku, <laughs> ale na mody to nie działa, one i tak się wyświetlają. Tak, i ja właśnie tutaj z tym kombinowałam, ale nie, niestety nie. I okazało się, że w Simsach trzy, słuchajcie, nie ma kwiatków. Nie ma kwiatków z gry. <laughs> One niestety, ja tutaj na początku źle to robiłam, bo ja, ja wchodziłam w kategorię, kwiat, kategorię kwiatki, a w kategorii kwiatki mam bardzo dużo kwiatków z modów i bardzo ładnych, du-, <laughs> bardzo ładnych, dużych, dużo i dużo, i dużo i małych i dużych kwiatków z modów, ale lepiej jest um, wejść w tą kategorię pomieszczeń i wtedy w jakieś tam ozdobniki i potem no chyba na samym końcu się zorientowałam, że troszeczkę łatwiej jest to wyszukiwać, bo ja naprawdę miałam duży problem. I moje przyzwyczajenia co do półeczek, to tutaj musiałam się powstrzymać, bo te półeczki z gry są takie, to są takie molochy, grube, wielkie, ciężkie. <laughs> Ja tutaj, słuchajcie, jeśli chodzi o ozdobniki, ja się tutaj pukałam w głowę, mówię, nie no, nie no, gdzie one są? Jakieś do łazienki znalazłam, to stwierdziłam, że sobie postawię na bok i może mi się przydadzą, bo później ich nie znajdę. O, i taki, taki, taka, taka półka, taka półka jest w grze. Wiecie co, ja nie pamiętam, że coś takiego było. Ja później miałam takie wątpliwości, czy to nie jest przypadkiem jakiś mebel z modów jednak, który mi się gdzieś tam wkradł i może wyświetla się jako mebel z gry, ale nie, to jest tam, tam, tam ten regał, regało półka jest właśnie z gry. I ja byłam przerażona, że wiele rzeczy znalazłam, których tak naprawdę nie pamiętałam o ich istnieniu i grałam, grałam nimi, mimo że używałam ich bardzo, bardzo, bardzo dawno temu. Tylko nie pamiętam na przykład, czy ta... <laughs> O, misio. Nie pamiętam, czy ta taczka, która była na zewnątrz, czy ona na pewno jest z gry, ale nie jestem pewna. No i oczywiście problem z firankami, bo jak się okazuje, firanki w grze są z innej epoki i są jakieś takie zbyt fikuśne moim zdaniem. Nie, nie ma, nie ma normalnych, fajnych, prostych, białych firanek. Ja po prostu tak tutaj tęskniłam za firankami z modów. Ale jakoś myślę, że bez, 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 bez też, bez też się da. Przedpokoik, ja, no właśnie, normalnie to ja bym tam <laughs> dała więcej tych popierdutków i bibelutków, no ale ja już nie wiedziałam, jak to zrobić. I na przykład z, z kuchnią się troszeczkę pomyliłam, bo byłam przekonana, że ta tekstura, którą dałam na blat, byłam święcie przekonana, że ona jest z gry, ale się pomyliłam. Ona była z modów i ja to później będę poprawiać, bo miałam tutaj robić wszystko z, z rzeczy z gry, a jednak ta tekstura okazała się modowa. A ja już, ja już sobie kiedyś tak myślałam, wow, w grze jest taka tekstura takiego, e, nie wiem co to jest, czy, czy, to, czy, czy to jest kamień, że można to zmodyfikować tak, że to wygląda właśnie jak taki czarny, nakrapiany, fajnie to wygląda. I tutaj, no właśnie, a i sobie przypomniałam, że właśnie takie malutkie, fajne półeczki są z gry, półeczki, szafki, ja nigdy nie wiem jak to się nazywa, czy szafki, czy półki.
E, nie, tamte, nie, tamte były właśnie z modów, się <laughs> pomyliłam. Oj, skupienie, skupienie na najwyższym poziomie. Te właśnie, te, które wstawiłam, te na górze, one są z gry i one naprawdę są, słuchajcie, są spoko, naprawdę spoko. Zlewy, ze zlewami nie mam problemu, bo zlewy w... A ten zlew jest z gry na pewno? Chyba tak, chyba tak. Ja nawet byłam zaskoczona, że takie fronty kuchenne są. Jak widzicie, tak naprawdę w tych meblach z gry, przez to, że możemy modyfikować tekstury, to można, można z nich zrobić coś ciekawego, aczkolwiek tutaj miałam troszeczkę mniejszą wenę, ponieważ jak ja sobie pomyślałam, że ja sobie nie znajdę tych ozdobników, wszystkich moich przepięknych tych kubeczków, tych takich filiżanek w kuchni, tych garnuszków, to miałam problem. Gdybym nie miała modów, gdybym jakimś cudem je wyłączyła na chwilę i budowała taki domek z, z takim normalnym widokiem mebli tylko z gry, to byłoby mi zdecydowanie łatwiej, a tutaj cały czas natrafiałam na te, na te moje piękności, których postanowiłam nie użyć. Także byłam przekonana, że ten, ta filiżanka, nie filiżanka, ten dzbanuszek, co jest na, na półeczce, byłam przekonana, że, że to jest z modów i później tak sobie pomyślałam, czy to na pewno jest z gry, ale ja to sprawdzałam i to mi się wyświetliło <laughs> jako, jako coś z, g, z gry. Dywanik, dywanik, słuchajcie, z dywanikami wcale nie jest tak ciężko, bo tym dywanikom można nadawać tekstury, wiadomo, no nie mamy tutaj tych fajnych rzeczy, tych takich e, tekstylnych, które mają te frędzelki, takie różne fajne, fajne ozdobniki, ale no jest to znośne. No, powiem Wam szczerze, że gdybym grała teraz bez domów, bez domów, bez modów w tym domku, to jakoś bym przetrwała chyba, no. E, oczywiście tylko bez tego moda na światło bym nie przetrwała. Czyli to nie jest tak do końca dom bez modów, bo mod na światło działa i światło jest ładniejsze. I stoliczek. Stoliczek ten też jest spoko, uważam. Ale tak bardzo tęskniłam za tymi teksturami drewna, ale no, nie jest źle. Bardzo brakowało mi tutaj tych takich lampek wiszących, które są ładne, ale z drugiej strony lampki się chowają, więc to nie jest aż taki problem. I kanapy. Kanapy, kanapy w grze The Sims trzy moim zdaniem są po prostu fe. A jeśli nawet mają fajny kształt, to mają takie dziwne zacienienia. Na przykład ta kanapa jest spoko, ale nie można jej rozjaśnić, bo ona ma takie cienie straszne, takie czarne, więc czarne cienie. Więc musi być ciemna, po prostu musi. Aha, i kwiatki. Ja nie wiem, czy to dobrze wygląda, czy że jest taka ściana z takimi samymi kwiatkami jak na dywanie, tylko że w innym kolorze. Słabo troszeczkę. Regały na książki. Miałam problem, bo nie wiedziałam, co tutaj wstawiać, wiecie. Miałam taki plan w głowie, szczerze mówiąc, miałam w głowie wcześniej, że sobie przemyślałam, co ja wstawię w jakich pomieszczeniach, żeby było mi troszeczkę łatwiej, bo widziałam, wiedziałam, że i tak będzie mi trudno, jak nie będę miała Modów i modów i pięknych mebli. O, patrzcie, jakie to jest ładne. To było z gry. Ja byłam zaskoczona. Mówię, ojejku, jaki ładny kwiateczek. Lampka. Lampki też są słabe, ale nie, już mi się, włącza mi się smerf maruda. Nie, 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 nie smerfuję tutaj, nie smerfuję się, słuchajcie, bo i tak z jednej strony ja się naprawdę dobrze bawiłam, <laughs> bo dobrze się bawiłam tylko w tych, tych momentach, gdzie łatwiej mi było wyszukiwać. Na przykład przy meblach lepiej się bawiłam niż przy ozdobnikach, bo przy ozdobnikach była totalna masakra. Ta półka, z tej półki można zrobić coś fajnego, tylko trzeba wyłączyć to podświetlenie i tam, gdzie się świeci, trzeba dodać kolor czarny. I teoretycznie nie wygląda to najgorzej. Ja naprawdę, słuchajcie, dziwię się wszystkim ludziom, którzy, którym podobają się ledowe meble. Ostatnio robiłam jakieś takie właśnie materiały reklamowe dla sklepu meblowego takiego w Szwecji. Ojejku, mat, matko bosko, kochano, co, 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 co tam było? Słuchajcie, podświetlane łóżka, podświetlane sofy, podświetlane ławy. Nie wiem, nie wiem, nie rozumiem. Znaczy, wiecie, do lokali jakichś takich użytkowych, do lokali publicznych, no jeszcze, jeszcze da się przeżyć, ale ja nie wiem dlaczego, ale mi się to tak, słuchajcie, nie podoba, że aż już przestaję o tym mówić. Szukałam ozdobników. Co ja chciałam jeszcze powiedzieć o tym domku? Podwórko. A, i tu się pomyliłam, słuchajcie, tu się pomyliłam, bo ja byłam przekonana, przez chwilę byłam przekonana, że ta mm, tekstura w paski jest właśnie z gry, ale ona nie była z gry i ja będę to potem zmieniać. Potem jak sobie przespałam się z tym i tak myślałam o tym domku, to tak nagle jak, za, jak zasypiałam, to pomyślałam sobie, ej, przecież te paski, to ja mam to z, z modów. No, o fajnych rzeczach myślę o, przy zasypianiu, nie? A ja z, z zasypianiem ogólnie mam duży problem, ale wspomagam się czasami melatoninką, bo inaczej to bym chyba nie przetrwała. Tutaj taki kloc kwiatkowy, to już, już dawno zapomniałam o tym, że coś takiego istnieje, ale wiecie co, nie wygląda to naprawdę, nie wygląda to najgorzej. Ta ławka moim zdaniem jest fajna, jest naprawdę fajna i ona jest z gry i wygląda jak coś z modów, przez to, że te tekstury są takie widoczne. Ja nie wiem, te meble w Simsach dzielą się na takie kategorie takich rozmazanych i kategorie takich lepszych. Czemu wszystkie nie mogą być w takim samym stylu, w sensie mm, ostrości tych elementów? Nie wiem, może ja mam za bardzo, yy, za bardzo rozkminiam po prostu. Bardzo, <laughs> bardzo, bardzo żałowałam, że nie mogę tutaj wstawić innych schodów, bo wiecie co, to te pokrę, pote, pokrę, po, po, pokrętełkowe, ja nie wiem, czy one są fajne. Sama bym nie chciała mieć takich w domu. W domu. E, I obrazki, obrazki. Ludzie, gdzie są jakieś fajne obrazki?
Duży problem, bardzo duży problem. Ale tamte takie, takie coś, co postawiłam przy tych schodach, wydawało mi się, że to wygląda całkiem nieźle. Ja to znalazłam w tej kategorii takiej bary, bary czy coś takiego. No i łazienka. Z łazienką też, o, jak widzicie, tu już mam bibelotki przepiękne tutaj postawione. Też nie do końca mi się chciało zmieniać tekstury i kolory tych. Ej, czemu ta lodówka ma taki dziwny kolor, że ona z jednej strony jest... Oj, sobie przypomniałam, właśnie uświadomiłam sobie, że ta tekstura, która była na blatach, nie może tu być. No niestety, ona jest przepiękna, ale nie może. No nie, niestety będzie taka. Ale w sumie, kto by to zauważył? No chyba tylko ja. No i paseczki nie, paseczki nie, nie można paseczków. I patrzcie, coś takiego, coś takiego jest w grze i to nie jest z modów. To na pewno mam nadzieję, że ja się nie pomyliłam. Słuchajcie, napra- naprawdę mm, możliwe, że znajdziecie tutaj swoim sokolim okiem jakieś elementy, które rzeczywiście nie należą do gry, tylko z modów, a ja się gdzieś tam pomyliłam. Ale z drugiej strony, gdybym budowała ten domek tak, tak o, sama, dla siebie tylko, to ja bym poświęciła na to więcej czasu, więcej bym miała takich pauz i przemyśleń, a tutaj wiecie, jak się nagrywa, to chciałabym, żeby to jakoś w miarę płynnie szło. O Jezus, się, się, się strasznie wygląda ta podłoga. Nie, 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 nie. Zwykłą, zwykłą, dajmy zwykłą. Łazienka, kurczę, no wyszła taka dziwna, trochę dziwna. Nie wiedziałam, jakie kolory dawać i też chciałam odejść od tych, co zawsze daję. I taka jest brązowo, troszeczkę brązowo, troszeczkę biało, troszeczkę różowo, lodówki, lodówki, pralki są różowe. Ale nie jest najgorzej. Szukałam, chciałam też przy okazji sobie, wiecie co, tak poprzeglądać te meble z gry i zobaczyć, e, przypomnieć sobie, jak one wyglądają, jak nadajemy im inne kolory. I to jest przewspaniałe w Simsach trzy, że możemy je modyfikować. Ej, to lustro jest fajne. Ja nawet nie zwróciłam uwagi, że jest takie lustro, słuchajcie, w Simsach naprawdę nie, nie zwróciłam uwagi. I bardzo się cieszę, że rzuciłam sobie to wyzwanie, bo przypomniałam sobie o kilku naprawdę fajnych rzeczach, które są w grze i warto ich czasami używać, a nie patrzeć tylko na te, które są z tym oznacznikiem jestem modem i jestem fajny, bo te rzeczy z gry też bywają fajne. I kwiatki. Miałam, nie, już to mówiłam, miałam bardzo duży problem z kwiatkami i niedosyt kwiatków i kwiatki są, no, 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 nie, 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 czegoś tu brakuje, no, czegoś tu brakuje. I taki stoliczek, słuchajcie, też całkiem spoko. Co prawda <laughs> sama w domu bym czegoś takiego nie postawiła, no ale cóż. I jeszcze znalazłam to takie fajne na ręczni- ręczniki. O, ja to tutaj postawiłam. Ja później myślałam, że ja tego nie postawiłam i później, że postawiłam to na samej górze w łazience, bo na górze też będzie łazienka. I takie różne fajne te półeczki na ręczniki są, o których ja też zapomniałam. Słuchajcie, no naprawdę da się, da się żyć bez modów.
No ale po co? Z drugiej <laughs> strony, jak można mieć mody, ale tak wiecie, no jeśli ktoś na przykład nie chce sobie zawalać gry różnymi właśnie takimi pięknościami, jakimi są mody, to można, można troszeczkę pokombinować. O, tak, tak. I uświadomiłam sobie, że tą teksturę trzeba zmienić na, na brzydszą. Niestety ja te paseczki bardzo lubię, no ale nie, nie, już mi się nie chciało myśleć. Tutaj będzie pomieszczenie, pomieszczenie typu weranda, pomieszczenie relaksacyjne, które służy po prostu do niczego, tylko do siedzenia, ale po prostu fajnie wygląda. Ja nie wiem, czy jakbym grała w takim domku, to simowie po prostu, czy, czy w ogóle chcieliby tam siedzieć. Może gdyby tam postawić regał z książkami, o. Gdyby jakiś sim był czytaczem, molem książkowym, to bardzo często by siedział ta, na takiej werandce, gdyby miał książeczki jakieś obok. I krzesełka też są z gry, słuchajcie, mam nadzieję, że są z gry, mam nadzieję, że się nie pomyliłam, ale tak, chyba tak, starałam się skupić, naprawdę starałam się skupić, żeby się nie pomylić, ale mówię, gdzieś tam na pewno się, się pomyliłam. Ale, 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 <laughs> znalazłam jeszcze inne kwiatki. Wyszukiwanie tego w tej otchłani um, uświadomiło mi, ile ja mam modów, słuchajcie. Ja tak cały czas mówiłam, a że u mnie to się tak wydaje, że ja mam dużo modów, bo teoretycznie po to ja mam najwięcej z ozdobników, a z samych mebli wcale nie mam tak dużo. No ale jak teraz chciałam wyszukać meble z gry, no to, no to pojawił się problem. No i co tu wstawić? Nie książki, nie książki. Weszłam do tej kategorii właśnie bibeloty różne i tam e, na, tak, tak, tak naprawdę ciężko jest znaleźć cokolwiek, co jest z gry. O, znalazłam noże, tak, one są z gry. Ja byłam też zaskoczona, że ten konik, czerwony konik z Dalarna, który jest na, e, w salonie, ja byłam zaskoczona, że on właśnie jest z gry. Ja byłam przekonana, że on jest z modów. Ja już naprawdę nie pamiętam. I przez to, że nie wiedziałam, co tutaj wstawić, to będzie taka ławeczka. Ławeczka, na której nie można nic wstawiać, bo próbowałam, nawet nie pamiętałam. Wstawimy tam słoik i coś jeszcze, tak żeby zapełnić, wiecie. Ja tutaj um, nie wiem dlaczego, ale usunęłam ten dach, żeby jakoś, nie wiem, nie, nie, nie pasowało mi to, że powielała mi się ta podłoga, ale zrobiłam to źle, bo w tym miejscu, gdzie jest dach, to ja powinnam, nie powinnam usuwać podłogi, tylko powinnam po prostu dać tam inny kolor podłogi, jakiś taki beton i to by się jakoś odcinało. Ja ogólnie to nie, nie lubię tak grać, ale co ja zrobię z tą teksturą? Brzydka wyszła, słuchajcie, brzydka, nie podoba mi się, ją potem zmienię. No i łóżka, łóżka. Dobra, ale ja mówiłam, że ja nie lubię tak grać, że ja mam piętro, mam piętro w Simsach i tam mi prześwituje parter z, z dołu, jakoś z boku. Nie wiem, wolę już mieć tak wypełnione to całe piętro yy, wzdłuż i wszerz, żeby jakoś nie widzieć tych dziur, ale to jest, to jest taka pierdoła, słuchajcie, ale ona mnie, mnie czasami denerwuje w grze.
I słuchajcie, sypialnia jest troszeczkę, no jest odpuszczona, no, bo ja tę sypialnię robię na samym końcu, w tym momencie, kiedy ja już bym chciała, żeby dzieło zostało zakończone i robię to tak na odwal. Ja tak, wiecie co, ja tak mam ze wszystkim. Jak kiedyś jeszcze malowałam obrazy, to jak zaczynałam go malować, to ja już sobie wyobrażałam, że on jest już prawie skończony i nigdy nie potrafiłam czegoś tak dopracować i skończyć, żeby było naprawdę takie, jak powinno być. Tylko ta, ta końcówka to zawsze był taki, no taki odwal po prostu. Aczkolwiek no, no też, no, no nie mówię, że jest aż tak źle, no. <laughs> Nie, nie smarfuję się znowu, nie smarfuję się. Ale za dużo białego tutaj dałam, moim zdaniem. Gdybym miała moje mody, znaczy mam swoje mody, ale gdybym mogła ich użyć, to wstawiłabym tu bardzo dużo kwiatków, wstawiłabym jeszcze parapety, chociaż teoretycznie parapety można było zrobić z tych grubych takich, um, z tych takich grubych y, półeczek, ale ja już się tego nie podjęłam, bo bałam się, że to będzie źle wyglądać. Stwierdziłam, że daję sobie spokój z parapetami. Jakąś rameczkę tutaj sobie dajemy. A, i słuchajcie, to są obrazki z gry i one są bardzo ładne. Dlaczego ja takich obrazków wcześniej nie używam? Popatrzcie, jak one ślicznie wyglądają. Takie z roślinkami wyglądają jak obrazki z modów. Normalnie gdybym miała tak, wiecie, nieoznaczonych ikonkami tych przedmiotów, to bym pomyślała, że byłabym przekonana wręcz, że mam to z modów. No i dywanik, dywanik, dywanik nie jest zły, słuchajcie. Ta, jejku, ale mi się nie podoba ta tapeta, nie podoba mi się. Najgorszy problem później tutaj miałam z tą łazienką <laughs> i ja, ja to tak troszeczkę odpuściłam, bo tam mam dziurę w podłodze i ja nie mogłam jej zakleić, zalepić podłogą. Coś tam było nie tak, słuchajcie. I ja to później zakryłam. A, i klawisze. Klawisze, fajnie wyglądają klawisze w sypialni, dlaczego nie? Już simowie mogą się rozwijać swoje, swoje twórczości, swoje, swoje zdolności twórcze. No i tam jest dziura. I ja myślałam, że ta dziura jest przez jakiś, przez ten dach, czy przez coś, ale no, albo przez te filary. Nie mam pojęcia, ale ja nie mogłam tego zakryć, naprawdę nie mogłam, a nie chciałam spędzać tutaj piętnastu minut, <laughs> więc stwierdziłam, że skoro ja nie będę w tym domku grać, tylko ja sobie go tak buduję, żeby poćwiczyć, to ja po prostu tą dziurę zakryję. A skoro nie widać, to tak jakby jej nie było, prawda? I dajemy tutaj kafle i tutaj przesadziłam, po prostu przesadziłam. Podłoga jest pstrokata, kafle są jeszcze inne, ale właśnie podłoga, nie, podłogę dajmy zwykłą, bo po co, po co tak pstrokacić wszystko? A, i tutaj jest element, który mi się podoba, <laughs> bo zrobiłam tutaj taki oddzielony kibelek. Ja kiedyś coś takiego widziałam właśnie, znaczy to istnieje w ogóle w życiu, niektórzy ludzie mają tak w łazienkach. Widziałam coś takiego w takim domku z czwórki, który kiedyś pobierałam i to jest całkiem spoko, powiem Wam, że można sobie tak odgrodzić ten kibelek i wygląda całkiem nieźle. Z, z lustrami miałam jakiś problem, bo wcześniej myślałam, że chciałam użyć jakieś inne, które wydawało mi się, że jest z gry, ale okazało się, że nie jest z gry. Jak to zwykle bywa z tymi moimi rzeczami, o których tu mówiłam wcześniej. Te ręczniczki są też bardzo ładne, tylko też nie rozumiem, dlaczego ta półka jest wygięta.
Jeśli chodzi o te ozdobniki, meble, to jest przerost formy nad treścią czasami, jeśli chodzi o Simsy trzy. I też byłam kiedyś święcie przekonana, że ta półeczka na te takie dyrdymałki łazienkowe, półeczka, szafeczka biała jest z modów, ale byłam zaskoczona, że taki ładny, prosty mebel, który ma w środku jakieś ozdobniki, jest z gry. Musiałam sobie nawet doczytać przez chwilę, czy to na pewno jest z gry, ale później tak stwierdziłam, że będę sprawdzać, bo te nazwy, które mam wpisane po polsku, to to jest, wiecie, taki dowód na to, że to jest tak, że to na pewno jest mebel z gry. Czy to jest koniec? Tak, to jest koniec. Dodaję tutaj jeszcze tylko siedzonko. Nie robię podwórka, słuchajcie, już tak bardziej rozbudowanego. Jeszcze wstawiam tylko jakieś tam krzacz, krzaczki i drzewka. Myślę, że domek nie wyszedł najgorzej. Wygląda tak. Troszeczkę się tutaj namęczyłam, ale słuchajcie, wyzwanie mi się podobało i na pewno będę częściej zaglądać do mebli z gry i ozdobników z gry i elementów z gry, bo one wcale nie są takie złe, a ja się zmodziłam, zamodowałam się za bardzo. <laughs> Dzięki za oglądanie i do zobaczenia.